Siemano, siemano, witajcie w Saints Row trójeczce w wersji zremasterowanej. Słuchajcie, już jest gra dostępna na Epic Gamesie, także tylko tam możecie sobie ogarnąć, pograć. Słuchajcie, nikt nie prosił, każdy potrzebował i mamy oto nową giereczkę, także lecimy z odcinkiem. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Także słuchajcie, kampania, zaczynamy, jeszcze gry nawet nie odpalałem, także nowa gra, zobaczymy. Niech będzie normalna trudność, jest dobrze, zarąbiście bym powiedział. Zaczynamy, dymy, yo! <laughs> Tak, grę ustawiłem, znaczy po prostu stwierdziłem, żeby sobie sama gra ogarnęła, jakie mam ustawienia w kompie i się sama ustawiła graficznie, także zobaczymy, co nam tutaj zaproponuje, czy będzie płynnie, czy nie będzie płynnie. Jeśli nie będzie płynnie, to zlecimy z detali, ale mam nadzieję, że będzie płynnie. Główny składnik ludzkiej historii, słuchajcie. Mamy tutaj wstępniak w stylu Gwiezdnych Wojen. <laughs> To ja na razie.
Super excellent!
Japanese commercials. Easiest money you'll ever make.
Grand Larceny's right up there. You ready for this?
No worries. I do my own stunts.
Hey, you're just a ride-along, man. So don't get all Hong Kong style in there.
I am a method actor. If I'm gonna play a saint with any degree of emotional truth, I gotta make it real.
Trust me, Burke. It'll be real.
You're robbing a bank dressed like yourselves.
Hell yeah. Who doesn't want to be Johnny Gat? Ultra postmodernism. I love it.
I'm cool with the Saints movie, but do we really gotta drag this asshole actor around?
Cut Josh some slack. He's just researching his part.
Yeah, I hope he signed a waiver.
All right, people.
Nobody moves! Nobody dies!
Burke! Sorry, jumped his line. Can we go again?
You all know the drill.
Can I get a picture with the boss?
Say sleaze.
Get in line, bitch!
Hey, don't be a dick.
But you call yourself gangbangers? You're a bunch of pussies. We should be all up in their shit like, fuck!
Oh, that's different.
You got a plan or we just shooting all these motherfuckers? That is my plan. Works for me.
No to słuchajcie, no dymy na początku musimy tutaj zrobić. Za bardzo sterowanie nie pamiętam, bo grałem to no, kiedyś, kiedyś, kiedyś nawet była seria. Uuu, jakie DPI mam wielkie w myszce. Strzelamy do typów. Elo babcia, co ty tam się prujesz? Ty też, gościu.
What happened? Do I do my own stuff?
<laughs> Nikt nie zginie, trzymajcie się mnie, patrzcie na to. B, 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 z bliska, co?
All right, people. Let's find that vault.
Co się prujesz? Co to za jakieś kamikadze? Elo, ziomy. <laughs> Dawać tutaj. Który kolejny chce oberwać? Co? Żaden? Zarąbiście, zarąbiście. O! Nieskończoność amunicji, ale osom, dobra. A jesteś zarąbisty, kolego.
Let's keep moving.
<laughs> O, więcej kumpli. Aha, czekajcie, bo to strzelba. Zuzika was pojadę! Elo mordy, elo ryje. Nie, to DPI jest zdecydowanie za małe do tej gry.
All that matters is the vault. Let's find out and get the hell out of here.
Co się prujesz, gościu? Elo!
Normally, the tellers don't...
O, kolejni biegną.
Yeah, normally banks don't look like a palace either.
No co, ja sobie może do tego wrócę. Elo ryjek. Elo mordo.
Who the hell are we robbing?
Który tu się do naszych pruje? Co to ma być? Co to ma być? Elo ziomy. Porobieni. Lecimy dalej. Bang! <laughs> Co oberwał? Żyjesz? Nie, nie żyjesz. Świetnie, zarąbiście bym powiedział. <laughs>
I can't breathe.
Co, już się zmęczyłeś? Panie, to tylko początek był tego wszystkiego.
No way we're cracking that thing. You ready for plan B? Yep.
<laughs>
Josh, get over here.
Got the tools right here, Holmes.
Dawaj, Josh, zmęczony czy nie? Włamujemy się.
So, what's plan B? Huh? We drill it?
Fuck no. We blow it.
What? Not cool, man!
Time to get to work.
Alright, mamy małą bombeczkę. To lecimy pod skarbiec, nie?
I think we've got company.
<laughs> Któryś tu jeszcze ma jakiś problem?
Looks like they're coming in from the lobby.
Elo? Co ty tu masz? Daj autograf. Aha, no spoko. Zawsze dobrze podczas akcji dać autograf.
Hey, Brooke.
Pamiętajcie.
Hey, Josh Burke. Don't be starstruck. I'm very approachable. Want me to, sign?
Okej, co wy tutaj macie? Halo. Podłóż ładunki wybuchowe w tym miejscu? Może być. <laughs> Kabum! Saints Row jest kozak, słuchajcie. Tyle, co to jest akcji, to aż fajnie.
Get the chopper and lift this baby out of here.
Hey, guys!
A tamten kolega nam wcześniej chyba zaraz alarm odpali.
Off the helicopter. Found the way to open the vault.
No i super, zarąbiście.
Are you trying to get us all jail time?
Picobello.
What? I don't want to be some dude's bitch.
Do I have to go after him?
Forget about it, he'll be fine.
No czupnie.
How long until the chopper gets here?
Okej, tak, wiem, że mogę bronię zmieniać. Już to robiliśmy, nie?
Waiting for SWAT guys?
Broń się, dobra.
Sounds about right.
Ja się mogę bronić. Dawaj mi z powrotem.
Flashbang!
O! Woo! Coś we mnie napierdzielo! Super efekty! Nic nie widać! O to chodzi w remasterach. <laughs> O nie, gdzie oni są jeszcze? A tutaj sobie latacie. A to w sumie moje ziomeczki sobie z wami radzą fajnie.
I'm gonna kill Burke if I see him again.
Ale typie.
Oh, I thought you two really had something there.
Oh, don't even go there.
W sumie bez celowania nawet dobrze strzelamy. Ty, bez kitu, zobaczcie to! To po co komu kurde celowanie w tej grze? Znaczy wiecie, prawie wszystkie myszy. Zbliżenia. Jak tu można takie dymy siać? No, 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 no. Jeszcze stoisz? Nie ma stania, halo. Są jakieś granaty czy coś w tym stylu? Przez chwilę się zastanawiałem, jak wielki to ma magazynek, bo tak zblokowałem strzelanie, a ten ciągle na parze.
Without the riot shield.
O nie, oni mają tarczę. Ja sobie stoję na środku tam. Czasami oberwę, czasami nie. Co tam? Woo! Elo mordo! Gostek chyba nie wiedział, po co mu ta tarcza. A ja nie gram na najłatwiejszym poziomie trudności, a oni prawie we mnie nie strzelają. Co się dzieje? O, mordo! Oh shit. Serio? Serio? Taki kozak? Znowu się palę! Halo! Trzymaj to, trzymaj to, jeszcze, jeszcze więcej. Dobra.
Here's our ride.
Chyba poleciał. Świetnie. <laughs> Są nasi, dawać. Lecimy z tym skarbcem, halo. <laughs>
Go, go, go! Go out the back.
No, dawać, dawać, dawać.
Stay with the boss.
We'll see you when we touch down.
A, tu jest, jeszcze jesteście, okej. Woohoo! Elo, ryje. Siemano, ziomeczku. <laughs> Odlatują normalnie. O siemano, co tu robicie na dachu? Kto was tu zapraszał? Bo ja nie. Elo, mordy. Ten helikopter przydałoby się zastrzelić, co nie? Tak sobie typów zdejmuję. Come on!
Czemu typek naparza tutaj z rakietnicy do nas? Tak się nie robi. Tak się nie robi! Nie słyszeliście mnie? Tak się nie robi. Idźcie sobie. I w pizdu typie.
Hell, are we still here?
No, dobrze ci tak.
I'll hold on top.
<laughs> Elo! Co, kolejni wychodzą?
That kind of negativity.
Dokładnie tak. Zapraszam, zapraszam. To jest fajna impreza. Czemu my stoimy w miejscu? Te, święci, wbijać do nas. Jeszcze ty! Weno! Goń się, leszczu! Mam ci strzelać po śmigłach? Wow. Okej. Coś się dzieje. <laughs> Lecimy. <laughs> Dobra, naparzamy dalej. O! No, to dobry czas na przeładowanie, co nie? Ale to mi mycha lata. Nie, wait, ja to muszę zmniejszyć. I to nie przez DPI, tylko po prostu w sterowaniu, bo tak się grać nie da. Czułość 15, to dajmy na 10. No dobrze było. Może tak to zrobimy, po prostu będzie git. Okej.
How much armor's on that damn thing?
Dawaj, dawaj, jak się lata, to się wcale tak łatwo nie celuje tutaj. No posrany tamten gość, co to nazwali, nie? Okej.
Damn it, watch where you're flying!
On właśnie nie lata, on się utrzymuje w powietrzu i myśli, że jest fajny. Gostek. Tak, kolejni tutaj z dostawą. Okej. Okay. Ci to chociaż wybuchli, a nie. Robili swoje. Aha, aha, super, super, super. Nie postawimy skarbca na ziemi, hajs jest nasz. Musimy budować imperium. Bo będziemy z kosmitami walczyli. Ja to wiem, oni nie wiedzą. Elo, mordo. <laughs> Znowu ty. Znowu ty. Nie kochają cię w domu, czy co? Dawaj w niego, dobrze, dobrze, ląduj. Ja sobie przeładuję. Myk. Jest, kastaneczka.
Well, shit.
No, fajnie. <laughs> Czy to pamięta moją postać jakąś, którą tu robiłem? Bo ten gość jest podobny. Do wyboru, do koloru. Także no co, no musimy sobie zrobić tutaj Silverado jakiegoś. To pauza. Dobra, takiego ziomeczka tutaj zrobiłem. Możemy zaczynać. Zatwierdź. Ojej! Właśnie tak. Wszystko tutaj da się ustawiać. <laughs>
The fuck is this? We paid up this month.
Someone paid more.
What happened?
We got arrested.
No, to us. Burke's right. We traded our dicks in for pussies. Seriously. Movie deals, commercials. Saint's name used to mean something more than body spray and some ass-tasting energy drink.
Our brand's worth a shitload of money.
Is that what it's all about?
It's always about the money, Mr. Gat, which is precisely why your employer wishes to speak with you.
If you'll indulge us.
You have any idea who you're fucking with here?
Of course. A remarkable likeness. These visions are Viola and Kiki, and I am Philippe Laurent, chairman of a multinational organization called the Syndicate.
Never heard of it.
Evidently not, or you would not have robbed our bank. Perhaps you wonder why you are still breathing at this point.
Actually, I wonder why my foot's not up your ass at this point.
Like it or not, Mr. Gat, our organization is expanding into Stillwater. I am offering you the chance to leverage your assets against your lives. Ladies?
You may continue to operate the Saints Ultor Media Group as you see fit, in exchange for 66% of your monthly gross revenue.
That is before taxes, of course.
Listen, you French fuck.
Please. I am Belgian.
So make yourself a fucking waffle. We done here.
And I had so hoped to come to a rational business arrangement.
What the hell's going...
Boss, you gotta bail!
No, not without you.
What, there's like half a dozen guys? I can take them.
What about the plane?
I'll fly it back to Stillwater.
Johnny, you can't even drive stick. How are you gonna fly a plane?
Details, details. Just cover the boss. Go. I got this.
I mamy dymy. <laughs> Tak swoją drogą, jak patrzyłem na tą moją postać, słuchajcie, na cutscence to tak jednak fajnie mi nie wyszła, także no.
Attention, passengers. This is your new captain speaking. Our updated flight plan has us landing in Stillwater.
Świetnie. <laughs> Dobra, obiłem was, tak?
I'd like to remind all passengers to remain seated and enjoy the flight.
Wstajecie coś, czy nie? O! Z buta go!
He's fine.
A ty co tu się prujesz?
I can see some of our passengers are getting restless.
Bęk, elo.
Here's some relaxing music for your enjoyment.
Dobra, idę naparzać typów. A, nie zestrzelisz mnie! Uuu.
My apologies.
A, na glebę, gościu.
Captain is having troubles finding the clutch.
Dawaj mi broń! Mam jakąś broń? Nie mam? <gasps> Bo ty jeszcze żyjesz! Ty, kolego. Masz tu szybkie ataki, proszę bardzo. Dobra, mamy gnata, mamy gnata. Elo, ryju!
Opening the cargo bay doors. Find some chutes and jump out the back.
<laughs> Myk.
It should be clear.
Czemu tamten nie padł? Ty przez ściany mogę strzelać! Ho, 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 ho. Ale macie przerąbane. Na glebę raz. Skąd jeszcze strzelacie? Nie zasłaniaj mi. A tam jesteście, dobra, mogę kucnąć. <gasps> Mogę kucnąć, ale ta myszkala tak głupia. DPI zmniejszamy. No, no, nie mnie zasłaniasz. Nie no, wkurzyli mnie teraz. Teraz mnie wkurzyli. Idę na dół. Idę na dół i będę bił. A, zachwiało w tym momencie. Nie można tak robić. Pff, <laughs> żaden strzał mi nie wchodził wtedy. Ale trzy naboje, słuchajcie. Trzy naboje. Mogę tu coś zgarnąć? To jest broń. O, właśnie, o właśnie. Na glebę raz. Dziękuję. Myk. <laughs> Można to też robić tak. <laughs>
Johnny, we're about to jump!
Right on. I'll see you in Still.
Johnny?
No i lecimy. Złap Shandy. Ono, koleżanko. A, jeszcze oberwałem typem. Świetnie, weź spadaj, gościu, co? Nara ci. O, mogę jeszcze strzelać do typów.
For fuck's sake!
A, strasznie ciężko się tak strzela. Dobra, nieważne, będziemy spadali miliard kilometrów w dół, bo to jest gra. Także możemy tak działać. Jeszcze spadacie?
Spacja, obrót. Dobra, nice. Dobra, elo typie. Elo tobie też. Serio, wy wszyscy spadacie zamiast martwić się o wasze życie. To trzeba naparzać świętych.
Ready to die?
Ja to samo, dobry jestem, nie? Ach, come on go. No, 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 ładuj szybko. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobra. Chodźmy do Szandy, bo to już blisko jesteśmy. Ej, o, i wymijka. Dawaj, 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 dawaj. Mogę jakoś szybciej spadać? Nie, nie mogę? Okej, no dobra. No, no, no to... Jak sobie chcą. 160 metrów. Dam radę. <laughs> Come on! Milion pudełek to sobie przeładuję. Bo jeszcze znając życie kogoś będziemy musieli klepać zaraz. Ej, koleżanko! Hono tutaj. Dziękuję. Nie ma jak spadochron. Świetnie.
I'm not gonna lie. For a minute, I didn't think you'd make it in time.
No jak ten nas uderzy, to nam się nie uda, nie?
You think I... What the hell is that?
What is what?
I think that plane is heading straight for us. So, don't freak out.
What do you mean, don't freak out?
Zestrzelmy go!
Do you have a plan?
If I time it right, I can shoot out the window, land in the plane, kill Philippe, and fly out the back.
No mam plan, zestrzelić go!
You mean we, right?
Back in a pinch, love.
<laughs> Pospadasz sobie jeszcze? Ona nie ogarnęła.
What?
Steady. Steady now.
Elo! A! Wbijam się. Jelo. <laughs> Typy. Tak się robi, słuchajcie, dyma. A nie to co przed chwilą. Biegaliśmy sobie po samolocie. Parę minutek. Tak szybki wlot poleciał i eloszka.
That could have gone worse.
<laughs> Dobra. A może na górę popatrzmy. Siema, gdzie spadacie dokładnie? Dobra, pode mnie. No okej, no może być.
Have a nice day.
To ja się z wami pożegnam. W szybkim stylu. Elo! Woohoo! Co wy tak wolno spadacie? Chodź, Andy. Już tu jestem, już tu jestem.
Piss off!
No pa, trafił się kolejny. Dawaj, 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 po ryju, po ryju. Ten nawet nie wie, co się dzieje, nie reaguje. Elo. <laughs> Miło było, cześć. Spadamy dalej. Z tego, co widzę, to spadamy do wody.
Was in that plane?
To nawet bez spadochronu może by dało radę. Może. Chociaż przy takim uderzeniu to nie dam rady. Dobra, lecimy. Lecimy po nią. Halo. Halo, szybko, szybko, szybko i wymika, proszę bardzo. Oj, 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 shit, oj, shit, oj, shit, oj, shit. Dobra, dobra, dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Pa, jestem tutaj. Już jesteśmy. Już raczej nic nas nie będzie atakowało.
Miss me?
Co my z kosmosu spadliśmy prosto z księżyca?
You're a fucking asshole!
Takie odcinki.
Right, well, can't disagree there.
<laughs> Ej, załatwione. Proszę bardzo, da się, da się. Elegancko. <laughs> Dawaj, wczytuj mi to szybko. No właśnie. Nie po to na SSD instaluję gry, żeby się ładowały pół roku. <laughs>
Gentlemen, negotiations were less than successful. Viola and Kiki will spread the word. Steelport belongs to the Syndicate, and the Saints are not welcome. Mr. Killbane, gather your luchadores and bring me their leader's head. Mr. Miller, hack into the Saints' accounts and leave them nothing.
Nara, ja spadam, okej. Szacun rośnie! Dobrze. Ma lecieć w górę. Świetnie, będzie nam pomagała teraz. Gitara. Zapisywanko leci. No i słuchajcie, wreszcie jesteśmy gdzieś randomowo po prostu na mapie.
The body of Mr. Gat will be a message for all who oppose the Syndicate. There is no mercy, only death. Don't mourn your friend. You'll be joining him soon.
No, no, nie pierdziel.
Loren's gonna pay for this.
Myk.
Shorty, you got a clue where we're at?
Gata wyciągniemy jeszcze.
Steelport. It's kind of like Bangkok's abusive father.
Jak tam nasze bronie?
How do you know this place?
A coś tu nawet mamy.
And what in the bloody hell is a field boss?
You don't want to know.
Do you at least know where we can find some guns?
Look, I was really high the last time I was here. Just drive. It'll come back to me.
Dobra, dobra, ogarniemy. Ale słuchajcie, w tym momencie zakończymy odcinek, także dzięki wielkie za oglądanie. Chcecie seryjkę? Dajcie znaka tutaj lajkami, komentarzami, będzie spoko. No i do następnego. Na razie, cześć. Yo, yo!